Witajcie w kolejnym odcinku. Dzisiaj sadzę nasiona kawy arabskiej, czyli inaczej arabiki. Tak wygląda nasionko kawy arabskiej. Jest małe, białe. Czarne są nasiona prażone. Nasiono prażone już nie wyrośnie, dlatego trzeba kupić specjalne nasiona, nie prażone. Nasionka po namoczeniu przez dwadzieścia cztery godziny sadzimy w ziemi o odczynie lekko kwaśnym. Ja wymieszałem torf i ziemię pieczarkową. Nasiona kiełkują stosunkowo długo. Może to trwać od trzech do sześciu miesięcy, więc trzeba uzbroić się w cierpliwość. Warto kupić małą sadzonkę. Wtedy kwiaty możecie doczekać się gdzieś po trzech latach. A teraz jak posadzić nasionko? Nasionko sadzimy rozciętą stroną do dołu i zasypujemy ziemią. Podlewamy i zostawiamy w ciepłym miejscu, aż wykiełkuje. Pamiętajcie też o tym, że kawa lubi dużo słońca, jednak w lecie należy ją osłonić przed za dużą ilością słońca, bo liście mogą usychać. W lecie roślinkę należy też nawozić nawozem bez wapnia. Najlepiej nawozem uniwersalnym. To już koniec w dzisiejszym odcinku. Pamiętajcie o subskrybowaniu kanału i lajkowaniu filmu. Tutaj jeszcze małe sadzonki kawy arabskiej.